Berlin dzień kolejny!
Where is szpica?
Uhu.
Where is pizza?
Tak, przyjechaliśmy na szpicę, o tam.
O tam. No.
Weronika, ładne zrobiłaś włosy?
Nie.
Weronika wczoraj powiedziała, że się stresuje, że będzie na vlogu i że... Powiedziałaś, że włosy zrobisz, wyprostu...
No włosów nie zrobię.
wyprostujesz.
Tak, ale nie ma to jak artystyczny nieład.
Tak powiedziałaś. Pięknie wyglądasz. Tak jest. Idziemy na szpicę, będziemy... Oni będą pić. Ja w sumie też już mogę, muszę zmienić myślenie.
Tak, bo ja też wczoraj do Maćka mówię, ten, Maciek, w ten piwo wypijesz, ale zapomniałam, że Marcie też już mogę zaproponować.
Zwiększyć limity muszę. Tak było. Tak było. No ale zanim idziemy do Starbucksa na kawę i pokupki, ja się jeszcze zastanawiam.
Na kawę. Na kawę. Kubki kupimy w drodze powrotnej. Tu masz Starbucksa, więc żebyśmy nie zgubiły nasz pizzy.
Tak, kubki kupimy w drodze, ale... Ale ja nie wiem, czy ja kupuję ten kubek.
A może ty kupuj miasta? A ja będę kupowała państwa, a ty miasta.
O! No w sumie to będziemy miały zawsze trochę inne.
Zawsze troszkę inaczej. Ten sam styl, ale troszkę inaczej. Idziemy, nie, idziemy do Starbucksa.
Idziemy do Starbucksa po kawkę.
Ale w ogóle to ja myślałam o tym drugim.
Co? A jest jakiś inny?
No powinien być bezpośrednio pod szpicą, ale
O, to idziemy pod szpicę.
To idziemy pod szpicę. Ale, o, ale szpica jest tam.
Ale szpica jest...
chyba że go tu przenieśli.
A jak nie będzie tam Starbucksa, to co?
To wrócimy tu. Znaczy, a kawę możemy wypić na górze, nie?
To wypijemy Aperola. Ale nie będzie kawa ze Starbucksa.
Ale nie będzie ze Starbucksa wtedy. No, no właśnie.
Ale chciałaś to...
To będzie z widokiem.
Ale będzie kawa z widokiem.
To się zastanowimy.
No.
To nie wiemy, co robimy.
O, pryma.
Ja dzisiaj ciasteczko. Jesteśmy na szpicy, szpicy wieży telewizyjnej.
Szpicy. Tak.
Zwiedzamy piękny widok i musicie wiedzieć, że chociaż Werka z Maćkiem tu mieszkają, są tutaj pierwszy raz na właśnie z nami.
Od pięciu lat.
I jak ci się podoba, koleżanko?
Pięknie. W ogóle bardzo ładnie to miasto wygląda.
Fajnie, co? Tak.
Takie, wszystkie te dachy są czerwone, ni, taka niska zabudowa, nie ma takich dużo.
Też mi się bardzo podoba. W ogóle Berlin zrobił na mnie bardzo dobre wrażenie.
No.
Musimy teraz wybrać drugie miasto.
Paryż.
Następnym razem przyjedziecie, to pojedziemy do Drezna, bo Drezno jest piękne.
Oslo. O.
O, też nie byłam nigdy.
Drezno, ono kojarzy mi się z takimi pięknymi budowlami.
Nie wiem, czy Rafał mi wybaczy, bo on chce do Drezna.
Ale Poczdam, no to dzisiaj nam braknie czasu na Poczdam już.
Nic, nic, nie, nic.
Nie ma sprawy. Ja mu będę musiała się wyspać za trzy miesiące też.
No. E, wejście do restauracji tutaj, która jest, kosztuje dwadzieścia siedem pięćdziesiąt euro.
Ale dodatkowo do biletu.
Dodatkowo do biletu, z tego co tutaj wyczytujemy.
Czyli dwadzieścia euro bilet plus dwadzieścia siedem, no to nie, chyba napijecie się Aperola gdzie indziej, nie?
Tak, tak, napijemy się
W domu.
<laughs> W domu jest dużo.
No.
No to zróbmy sobie jeszcze rundkę.
Dobrze, przejdźmy się. Jeszcze runda i jedziemy. Jedziemy po Zumę.
Sky?
Nie, jeszcze mur.
Jeszcze mur.
A, jeszcze mur.
Będziemy robić challenge z Moniką. Monika nie wie, gdzie się wybrać teraz na kolejną podróż. Tutaj jest taki zegar, na którym są wypisane różne miasta.
Ja nie patrzę.
Monika nie patrzy. Będzie biegać dookoła, a ja będę krzyczeć stop, ale też nie będę patrzeć.
Ale też nie będziesz patrzeć.
I tam, gdzie się zatrzyma, tam jedzie na wakacje. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na, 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 na.
No.
Ja nie wiem, jeszcze nie patrzyłam.
No niech sobie pobiega.
Ona biega czy chodzi?
Biega.
Uwaga!
Nie, nie.
Stop!
Stop. I...
Uwaga! Uwaga!
Nowy Orlean, Meksyk, Gwatemala
Meksyk.
i Galapagos.
Bierzesz to!
Biorę Galapagos.
Lecimy razem.
No teraz otwieramy zrzutkę, ponieważ Galapagos są troszkę takie droższe, więc kochani, pod tym filmem będzie link. Wpłacajcie, pozwólcie Moni spełnić swoje marzenie.
Podoba ci się?
No lepiej niż tutaj, bo to bym nawet nie wiedziała, gdzie jest to Denver.
Denver.
Denver? No Denver.
W Stanach.
W domu papieru.
Denver?
Denver.
A. O, ale właśnie.
Ale gdzie jest to?
Albo to drugie. Ed.
Edmonton?
Wygooglujemy.
No, lejemy.
A już myślałam, że...
Uwaga, będę papugować Monikę, tylko Monika bierze Niemcy, bo zbiera kraje, a ja biorę... U, biorę Berlin,
Mój pierwszy pomarańczowy.
czyli zbieram miasta.
Tak. Szpica. Tak, tu byliśmy. Piwo piliśmy. Tu byliśmy.
No to kolorystycznie to bierzemy.
Kiełbasę będziemy jeść. No.
Teraz przyjechaliśmy pooglądać mur berliński, yy, który jest ozdobą Berlina poniekąd.
O, pamiątką.
No bo tak, ale chodzi mi, że to jest ta część, bo nie, nie cały przecież jest w muralach.
Poniekąd. Ale... Yy, nie, nie, nie.
Nie.
No właśnie, a chodzi mi o to, że jesteśmy konkretnie w części, na której mamy e,
To jest <clears throat> ten malowany.
I tutaj też jest ładny
dużo naprawdę fajnych i ciekawych murali.
I jako ciekawostka, e, część jest stałych, że one są e, ciągle pomalowane tak samo, a część z nich się zmienia co jakiś czas.
Einstein, Einstein, Goethe i Schiller.
O, widzicie? Także mamy i ciekawostkę. Bo ja kiedyś byłam na murze berlińskim, ale to właśnie w ogóle nie takim. Takim...
No tak jak e, całujący się panowie, oni są ciągle.
Gdzie oni są?
Tam dalej. <laughs> Ale niektóre są takie, że po prostu co jakiś czas się pojawiają nowe.
No, widzicie.
Zaraz pokażemy wam trochę teraz tego muru.
No ale nie ma nic ciepłego.
Bo jeszcze mówiłaś o piratach?
Nie, pirat.
Znowu zapomnieliśmy, że nie musisz herbaty.
Że co?
Że nie musisz herbaty.
A co musi?
Ale chcę.
Ale, a.
<laughs> No już mogę y, y, alkohole.
Aha, no dobra.
A no, dlaczego wziąłeś herbatę? To może pójdę i poproszę z wkładką.
Nie, nie.
Tak, ja zawsze robię tak.
Zawsze. I na przykład z moich urodzin jest tak, jak y, był właśnie postawiony na regale i skubana jako jedyna ze wszystkich się zorientowała, że skoro stoi tak na, pod telewizorem, to na bank jest coś nagrywane. I tylko wiesz, nachyliła się i wzięła ten jeden talerz i tak. <laughs> Jak to Monia mówi, że chociaż już y, wszyscy zapominamy o tym, że mogę pić y, alkohol, to i tak zamawiam herbatkę. No ale z przyzwyczajeniami nie wygrasz, no tak lubię. Bęk.
No.
Zdrówko! Ładny, z palemką.
Drink z palemką. Ja piję tylko wodę z cytryną. Ze względu na mój gardło.
No chyba kurwa sobie jaja robią.
A, nie to wziąłem.
A ty, na, ty broi sam.
No po co mi wziąć z automatu?
Marta chce się napić piwa?
To akurat lepiej na nerki.
Free, alkohol free. Popite i idziemy dalej. Puste place przyszykowane na co? Na nowe murale. To najsłynniejszy mural. Podejście drugie w galerii handlowej. Mamy nadzieję, że dzisiaj żadna ewakuacja nas...
Oh no, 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 no,
Ej.
Ale a może w środku jest, bo w środku jest ten Teufel.
no.
Po prawej stronie.
Dasz jakiego...
To idziemy na...
Od środka może tu.
Przyjechaliśmy na Currywurst. Zamknięte. Wczoraj ewakuacja, a dzisiaj zamknięte.
Dlaczego ta galeria nas nienawidzi?
Monika, czy ty możesz wjechać do nich do mieszkania i tam na nas poczekać?
Dlaczego? Dlaczego ta galeria nas nienawidzi? Ale była pogoda? Była. Uważaj, bo przydzwonisz. O nie!
Ale za to to może kupimy jeszcze, jeszcze coś.
McDonalda.
No jest mi obojętne w sumie, mogę zjeść cokolwiek.
Pizza, pasta.
Na szczęście jest otwarte w środku.
Normalnie idziemy do restauracji.
Będziemy jeść, tak można by rzec, że będziemy jeść w restauracji. Zaraz usiądziemy przy stoliku. O ludzie, tu nawet może można się herbaty do tego napić.
Słyszysz? No.
Ciocia Monia sprząta stolik, bo jest trochę brudny i plus posiadania dzieci na takich wycieczkach, zawsze wtedy mamy mokre chusteczki przy sobie.
Do popicia.
Tak.
Chyba herbatka o, w, w mieszkaniu u Wery Maćka to jest gorąco.
Ale mi się pić chce, więc jak sok będzie, to też będzie git.
Co?
Ale soku też mi się chce, w sensie mokrego. Ale najbardziej to mi się chce jeść.
No.
Zastanawiam się, czy tym jednym currywurstem się najem. A może kupimy niemieckiego cheese'a?
Możemy kupić niemiecki. Jestem na wycieczce. No, proszę.
Ciocia z Ameryki.
Naprawdę.
<laughs>
Co w ogóle wiesz?
O, wow.
Nie, że zajęłam.
To będzie prawdziwa uczta.
O Jezu, to pachnie. Ojej.
Tak, to pachnie.
To są mokre kostki. Moja pamiątka.
Będę jeść currywursta.
Ale też wzięłam ten.
No też właśnie wzięłam China, ale...
Mmm.
Buka.
Jedzenia. No nie mam, brakuje mi ręki.
O Jezu.
Mmm.
O Jezu.
Jednak Polak to lubi kiełbasa. Przepyszna.
Najlepsza. Kiełbasa.
Buła.
Buła i też. O Jezu.
Dobra.
No, przepyszna, bardzo dobra. Podejście numer dwa.
Do smyka. Idziemy po Zumę Sky. No i coś dla Felka. Będziemy wybierać. Nie zdążyłyśmy wczoraj.
Jaką patrz. I jedziemy na wycieczkę. Na wycieczkę jedziemy.
Idziemy na wycieczkę, na wycieczkę, idziemy na wycieczkę, na wycieczkę. Musicie wiedzieć, że to jest tekst naszej wycieczki na Kretę.
A, lu- A ludzie robią się inaczej. A.
To są wszystko marzenia z dzieciństwa. No. A może Felek by dostał moje marzenie z dzieciństwa? Zobacz, a może Felkowi to kupię. Albo takie te. Marzenie z dzieciństwa.
Może tutaj też zestaw do sprzątania, odkurzacz. O, daj na takiego malutkiego.
Oh my god. O mój Boże. Po co mi taka różdżka by była potrzebna na przykład? Ojej.
Ale poczekaj, bo ona też.
Ona mówi po y, w tym dziwnym języku. Ale to jest, ile tu jest rzeczy? Jedziemy i proszę bardzo, kabanosa? Możemy kabanosa. Chcemy chipsa, żelka, wafelka. Polacy przyjechali zrobić zakupy w Kauflandzie i w Selgrosie, proszę bardzo.
Zajebisty.
Zobaczcie, są takie fajne wózki, które dzieci mogą mieć na... Na, znaczy, które ma się, żeby ten cały Majdan na plaży z dziećmi wozić, a Werka z Maćkiem <laughs> mają go, żeby y, przewozić zakupy. To co, zrobimy y, haul zakupowy z niemieckich sklepów, proszę Państwa. Tutaj to, co widać, to jest prezent dla Felusia. Pokaż. Tak, patrz.
Tak, tak, tak.
Tadam.
A tamto to się ciężko otwiera.
Tak, tam to się ciężko. Mamy jeszcze y, Psi Patrol, no właśnie, to dla Leona.
Zumaj Sky.
Super, mamy mnóstwo rzeczy. Generalnie nie wiem, kiedy nam ten dzień dzisiaj minął, ale musicie wiedzieć, że wyszliśmy chyba o jedenastej.
O, no.
No późno wyszliśmy, bo, bo spałam do dziewiątej siedem.
Mieliśmy lekki poranek.
I powoli, tak slow. Było ekstra. Po schodach?
No jasne, damy radę?
No jak nie?
Ciągnie się go ciężko.
Tu nie można tak, nie każdy ma licencję na prowadzenie tego.
O, zobaczcie, kupiłam sobie y, chrupki.
Mirela nie pozwoli.
No i najważniejsze.
Takie, ten. I?
Kupiłyśmy currywursty, kupiłyśmy nachosy, papier z werki.
I widzicie, co tam jest jeszcze? <laughs> Papieru nie bierzemy.
Ale o, płyny do płukania, proszki.
Na wyposażenie.
Fajne rzeczy kupiłyśmy. Pamiętasz, że to jest dla Leona?
No tak, tylko sprawdzam, czy coś mu się otwiera. Nie.
Hello i goodbye, auf Wiedersehen. Zobaczcie, to są nasze, y, nasz majątek, nasz dobytek nowy. Ale jest też stary, bo są buty, jest plecaczek i jest proszek, są chrupki, są kapsułki do zmywarki. No prawdziwe zakupy Polaków <laughs> na...
W Rajchu!
Tak jest. Ale powiem wam, że zainspirowaliście mnie, jak będę jechała nad morze, to kupię.